Cześć, jestem Poké Trener Maciek i chciałem zaprosić do oglądania już drugiego odcinka z Pokemon Showdown. Ten odcinek jest odcinkiem urodzinowym dla mojego kolegi Sebastiana. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz, może ci już napisałem. Pozdro dla ciebie. No i z okazji oczywiście twoich urodzin, po prostu pomyślałem, że jak będzie już jakiś team tematyczny robił, zrobię po prostu team urodzinowy dla niego z jego jednych z ulubionych Pokemonów. Jak ja pamiętam, jaki on tam ma. Proszę bardzo, to jego, oto team. Pierwszym Pokemonem w tym teamie jest Seba, czy też Lucario, jego ulubiony Pokemon. Niestety nie mogę zrobić go jako Mega Lucario, ponieważ na OU się nie da. Trzymający Rocky Helmet z abilitką Steadfast, ruchami Close Combat, Bullet Punch, Ice Punch i Earthquake. Jego kolejnym Pokemonem jest Shiny Suicune, trzymający Leftovers z In Focus, z ruchami Ice Beam, Scald, Toxic i Rain Dance. Kolejnym Pokemonem jest Shiny Haxorus z Choice Bandem, z abilitką Rivalry, z ruchami Outrage, Rock Slide, Dragon Claw, Brick Break. Kolejnym Pokemonem jest Incineroar, z trzymający Incinium Z, z abilitką Intimidate. Ruchy Dark, Mroczny Lariat, Flare Blitz, Low Kick, Fire Punch. Kolejnym Pokemonem jest Shiny Gardevoir, trzymający Gardevoirite z abilitką Synchronize. Ruchy Moonblast, Psychic, Trick Room, Shadow Ball. I ostatnim Pokemonem jest Shiny Umbreon, trzymający Leftover z abilitką Synchronize, z ruchami Protect, Toxic, Dark Pulse i Heal Ball. Teraz zacznę pierwszą walkę i widzę się już z wami po tej walce. To do zobaczenia za chwilę. Dobra, jesteśmy już w walce. Ja wystawiłem Umbreona, on Shiny Galvantula, czy Shiny Umbreona. On mi rzucił Sticky Web, ja mu dałem Toxika. Po czym on obrywa. Jego Pokemonem, którego powiedziałem Xatu. Przedziałem to idealnie, użyłem Dark Pulsa. Zjadł sobie jakiś film, którym dałem jakąś jagodkę. Dał mi Skill Swapa i ja mu dałem Dark Pulsa. Potem użył na mnie Tailwind. Ja użyłem Dark Pulsa i wykończyłem Xatu, bo jest gównem! Kolejnym Pokemonem była Galvantula. Ja wchodzę z Protectem, Sticky Web, Magical Boons, rozrzucam mu tego Sticky Weba, Toxic, działa dalej, Bug Buzz, 1 HP, mimo że to był crit, Dark Pulse wchodzi. I teraz używam Protect. Protect i teraz tak sobie myślę, zabij go Toxic, zabij go! Toxic go owszem tutaj już nie zabił, dlatego myślę, ryzykuję, użyję tego Protecta, proszę traf. Trafiłem Protectem. Jak spodziewacie pewnie Umbreon, Shiny Umbreon, który on jest takim do poświęcenia, ma tylko statusy robić. Załatwił dwa Pokemony, prawie pół teamu mu. Kolejnym Pokemonem był Malamar. Stwierdziłem, że czas już poświęcić mojego Umbreona, już tego Toxika spróbować. A niestety nie byłem szybszy, Super Power go zboostował.
Jest po prostu ten gościu jest debilem. Zrobiłem moją Shiny Gardevoir, wymega ewoluowałem ją. On użył Super Power, czyli mi gówno zrobił. A ja użyłem naszego pięknego w czarnej kietce Moonblasta, który go zabił na hita. No i po Malamarze pół teamu załatwione, ja mam przecież cały team się trzyma. Kolejny Pokémon jest Wigglytuff. Ja zmieniam swojego Pokémona na mojego Sebkę, czyli mojego Lucario, który ma zmniejszonego speeda teraz. On używa Hyper Voice. Ja myślę sobie, teraz dawaj Bullet Puncha, to będę pierwszy na pewno. No i niestety nie załatwił, że był super efektywny Seba. Szkoda, że w tej walce mało zrobiłeś. Seba wraca, został pokonany. Kolejnym Pokemonem jest moim Shiny Suicune, który jest również fajnym Pokemonem. Wchodzi Hyper Voice, no i niestety zabiję go Ice Beamem. Szkoda. Zostały mu jeszcze dwa Pokemony. Pierwszym z tych Pokemonów, jak wspomniałem, był Primeape. Zmniejszony speed. Spójrzcie sobie, podwyższony atak. Zmieniam Pokemona, znaczy nie zmieniam Pokemona, tylko po prostu ten Pokemon do poświęcenia. Poświęciłem Suicuna, papa Suicune. Pół teamu upada u mnie. Moim kolejnym Pokemonem była Shiny Gardevoir, wymega ewoluowana już. Nie wiem, czemu nie zmienił Pokemona, myślę, że Close Combat mnie zabije, a ja go tak naprawdę zabiłem psychikiem, bo jeszcze trzymałem, ponieważ jestem mega, mega bestią. Mega ewoluowała jest Shiny, super, super ekstra zarąbiście. Ostatni Pokémon jest Serperior, nie będę poświęcał Gardevoir, już dostaję Haxorusa, żeby przyjąć tego Leaf Storma, jak się spodziewałem, ponieważ on jest po nim zboostowany. Nie chciałem, chciałem wysłać potem Incineroara, myślę, że Haxorus padnie. Leaf Storm nie trafia, a Outrage Haxorusa załatwia na hita, bo robimy go pod zwykły atak. GG. Widzicie, pół teamu mi przetrwało, a jemu nic. To była dopiero fajna walka. Chyba wchodzę dopiero do wprawy. Mamy kolejnego wina, czyli łącznie mamy już 3 winy, 3 porażki. Wyrównało się w końcu ten licznik. Zaraz przechodzimy już do kolejnych walki z naszym teamem tematycznym. Widzimy się za chwilę. No bo widzimy się już przy kolejnej walce. Walka tak. Ja jestem Shiny Umbreona. On wystawia Glaliego. Po czym ja mu? On mi rzuca Ironheada. Debil. Toxic. Łap debilu tego toksika. I w tym momencie gościu ma toksiczka. Zmieniam Pokemona już niestety Protekta niepotrzebnie. Wiem, że stalowego Pokemona nie zatoksikuję, więc myślę sobie, ryzyk fizyk, użyję tego Dark Pulse'a. Hammer Arm nie zabija, spowalnia. Proszę bardzo. I co ja zrobię? Dark Pulse. Zabrał mnóstwo HP temu jego Metagrossowi. Po czym myślę, a się wycwanie. Chciałem użyć Protekta, ale on zmienił kolejny raz Pokemona. I znowu ten się nie udał. Myślałem, już przegrana walka, szkoda. Pierwsza się przegrana. Ja się trochę leczę. Używam Protekta, żeby... Bo nie to, że on ma Toksika, tylko żeby po to, żeby się trochę podleczyć. Ryzykuję kolejnego Protekta. Co dzisiaj ten Umbreon po prostu robi mi robotę. Bo to ryzykowanie tymi drugimi Protektami ci mi wychodzi cały czas. Ryzykowałem? Dobrze, że ryzykowałem, bo się podleczyłem. On stracił kolejne HP od Toksika, a Toksik zebrał mu coraz więcej HP. Freeze mnie nie wykańcza. Ja używam Dark Pulsa. I ten Toksik już go. Ja się leczę, jego Toksik wykańcza.
Pograliśmy, jak to się mówi. Kolejny Pokémon to jest Metagross. Myślę sobie, użyję sobie tego Protecta już. Po czym on używa Meteor Masha, nic nie robi. Drugi Protect niestety pierwszy raz mi się już nie wychodzi mi ten drugi Protect pierwszy raz już dzisiaj. No i mnie zabija tym swoim Hammer Armem. Niestety speeda zmniejszył i zadał jeszcze 10 damage'a sam, więc praktycznie dwa Pokémony rozwalił Shiny Umbreon. Dobrze. Potem wchodzi Seba, który jest moją bestią. Earthquake, bo robiłem go pod speeda i pod atak. HP dostał chyba tylko 4 HP, no i oprócz tego tam defa w ogóle mu nie robiłem. Landorus, Bulk Up, co z tego? Chłopie, 4 razy efektywny Ice Punch. Crit! Zniżył mi atak, ale to był crit! Brawo, Seba! Kryty! Diancie! Jesteś gównem, siesz! Moonblast mnie nie zabija, jestem podtyp stalowy. Dawaj Earthquake'a! Teraz Bullet Punch, który ma priority 4 razy efektywny. Myk i ciebie nie ma! I kolega się poddał, bo jak zobaczył, ja mam jeszcze pokrzyw, a Seba wszystko sam rozwalił, to powiedział, że ten Lucario to jakiś mistrz robił tego Lucario chyba. Dzisiaj już dwa winy, jestem z tego Lucario nieziemsko dumny, ponieważ Seba naprawdę się stara wygrywać te walki. To swoje własne urodzinki. Oczywiście dzisiaj Seba pozdrowił urodzinki jeszcze raz. To jest 21 września. I zapomniałem, że teraz wszystkie osoby, które mi walczą, będę pozdrawiał. Pozdrawiam King Rock, Crystal. Pozdrawiam Cię. No i zaraz przechodzimy już do kolejnej walki. Ja się zaraz z Wami widzę, jak już będę komentował tą walkę, jak ona wyglądała. Widzimy się za chwilę, cześć. No ta walka niestety, jak widzicie, no nie była zbyt fajna. Wystawiam poruszenie obrona, po czym on wystawia Zapdosa, ma Pressure. Dałem temu sobie Toksika. Po czym on nie trafił Toksikiem. Ha, ha. Ja daję Protecta, on daje Volt Switcha, po czym on nie może zmienić Pokemona, bo mam Protecta. Ani nikt mnie nie zaatakował. Toxic wali coraz mocniej go. Traci HP. Dark Pulse wchodzi. On w końcu użył tego Volt Switcha, że użyje czegoś innego. Zmienia Pokemona na Diancie, którą ja chciałem, no wiecie, zaatakować Toxikiem. Ale mi nie wyszło, bo aż szybko użyła Moonblast. Szkoda. Potem stawiam Sebę, Lucario. Użył Bullet Puncha 4 razy efektywnego i znowu jakoś Diancie mega upierdzielił na gwoździu. Potem idzie Volcarona, zmieniam na Suicuna. Po czym on daje Fire Blasta. Teraz wchodzi ten Zapdos. Ja wywołuję Rain Dance, że może ma jakiegoś Thundera. Nie ma Thundera. Ale był na tyle mądry ten Zapdos, żeby zmienić już tego Pokemona, że mogę użyć jakiegoś dobrego ataku i po prostu tego Volt Switcha, żeby trochę zranić. Zmienił na Tapu Bulu. Tapu Bulu miał swojego jeszcze aurę dodatkowo. Użyłem Scalda, który tam coś już brał mu. Myślałem, że miał jakiegoś Berna. Nie miałem. Myślałem, że szybki i zamorduję go, ale go nie zamordowałem. Znaczy, no byłem szybszy Toksika. Myślałem, że mnie nie zamorduje na hita, wiecie. Horn Leech sam sobie zabiera też HP. Że Toxic mu zabrał HP.
Potem wchodzi Seba, czy też Lucario, która ma Ice Puncha, to jest słabiutko. Horn Leech, zabiera HP. Jak sam sobie po użyciu zabiera też HP, bo nie wykończył. I Toxic już po którejś już tam trochę wali. Jeszcze sobie, okej, walę jeszcze raz tego Ice Puncha. Jak ktoś musi się, ktoś, po prostu ktoś już się musi poświęcić. No i Lucario się poświęcił na Seba w dobrej mierze. Na szczęście, no po prostu tego zabił jeszcze Toxic był, którego po prostu już zamordował. Szkoda. Kolejnym Pokemonem był Haxorus. Wiedziałem, że przeżyje jakiegoś Earthquake'a, a mocno walnę z tego, z Brick Breaka, bo jeszcze miał chyba Choice Banda, to mój Pokémon właśnie miał. No 1 HP. I ja nie wiem, jak gościu zrobił, że po prostu gość mnie tym razem zamordował. Patrzcie. Znaczy może ta ściana trawiasta padła, no, zamordował mnie, bo po prostu ja Haxorusa nie robiłem pod defa. Pod spec defa chyba go ja wam robiłem. Potem chodzi Incineroar, zniżyłem mu atak Earthquake, jak się niższy. Ja mam Fire Puncha, Greninja, ja się będę szybszy od Greninja. Coś tam zrobię. A ten Greninja wyszedł tylko z jednego powodu, ponieważ gościu na nim miał Battle Bonda. I po prostu mógł się przenieść w Asho Greninja po pokonaniu Incineroara. I oto Battle Bond. I ja mam oto Asho Greninja, ja wystawiam tym razem Gardevoira Shiny. Mega Shiny Gardevoir wystawiam oraz Surfa. Ja używam Moonblast, oczywiście Greninja aż wypada na hita. Dałem mu dwa Pokemony. Teraz wchodzi Volcarona, która może mi najwięcej z tych dwóch Pokémonów zrobić. Bug Buzz mnie nie zabija, myślę sobie, może Moonblast ją tam zrobi. No, zrobił mi sobie trochę mało ten Moonblastik. No i padłem, ale walka i tak mi się podobała. Dużo nie zrobiłem. Nie myślę, że mało nie zrobiłem. Mam po prostu dobry team. Ale jako że wygrałem dwie walki, ja się tylko jedną przegrałem, mam dobry humor. Zawalczymy jeszcze raz. Czekajcie chwilę, a my się zaraz widzimy. Cześć. To mamy kolejną wygraną walkę, chyba mogę powiedzieć. W sumie po czym Shiny Umbreona, po czym wystawię Celesteelę. Ja użyłem Dark Pulse'a, on Earthquake'a. Ja znowu walę Dark Pulsem, bo nie zatruję go Toxikiem, bo to jest stalowy Pokémon, Steel Flying. Acrobatics, w ogóle Celesteela ma ciekawe połączenie typów, przynajmniej Steel Flying, ciekawe połączenie typów. Dark Pulse, myślę, on będzie zmienił na Diancie i użyje Toxika, chociaż myślę, nie użyję tego Dark Pulse'a i myślałem, miałem rację. Użyłem tego Dark Pulse'a, bo nie zmienił, poświęcił Celesteelę. Celesteela pada. Goście sobie Magernę, kolejnego Pokemona, który mnie wkurza, bo znowu nie mogę go otruć. No i myślę sobie, zmieniam Pokemona teraz tylko na kogo? Zmieniam na nikogo, ponieważ gościu się poddaje. A Shenshi, pozdrawiam. Kolejna wygrana walka. Jako że ta walka była bardzo krótka, mam dzisiaj 3 winy i jednego lowsa się sobie. No chciałem kończyć po tej walce odcinek, a skoro ona się poddała, to chyba mam jeszcze jedną piątą walkę, a to będzie ostatnia walka w tym odcinku, więc czekajcie chwilę, zaraz się widzimy.
Dobra, ten pojedynek był bardzo trudny. Dlaczego się tak? Sableye kontra mój Shiny Umbreon. Mega Evo. Toxic, patrzcie teraz na to. Magical Bones, przez to ja też mam Toxika. I on ma Toxika. Teraz tak. Calm Mind, przepraszam. Teraz mam właśnie Calm Minda w tej koszulce. Patrzcie, mam Heal Balla, żeby się patrzeć na Toxika. Dlatego właśnie po prostu możecie też mój team podrabiać sobie. Ten po prostu Umbreon jest świetny pod statusy. No Toxic, Heal Ball, Dark Pulse i jeszcze Protect. Wredna ta taktyka z tym Shiny Umbreonem jest. Nic mi nie robi, przepraszam za powiadomienia. Dalej, Dark Pulse kolejny. Ja chcę po prostu coś zrobić. Recover. Następny rusz, Toxic coraz mocniej. Zmiana wchodzi na Tapu Koko. Ja używam Dark Pulsa po raz kolejny, bo nie przewidziałem tej zmiany. Ale i tak oberwał. Myślę sobie, a co tam? Walnę kolejnemu Pokemonowi Toxika. Thunderbolt przeżywam. Nie mam paraliżu, Toxic. Dziękuję. Tapu Koko już teraz też jest otruty. Kolejny status po prostu wchodzi. Protect, żeby go wkurzyć. On chciał użyć sobie Thunderbolt, a coś ci nie wyszło, kolego. Poison. Myślałem, że Protect trafi jak przez cały dzień. Nie trafił, bo przecież tego Dark Pulsa przecież mu HP dodać. Thunderbolt mnie nie zabija. Ale Toxic już go mocno rani. Leftovers mnie cały czas leczy. I ważne, żeby tam temu Umbreonowi cały czas właśnie Leftovers. Żeby się właśnie ciągle leczył. Protect nie działa. Ja już sobie ryzykuję Toxikiem. Nie byłem pierwszy. Aqua Jet. Przynajmniej dwa Pokemony są otrute. Naprawdę są już bardzo bardzo spróbowane. Seba wchodzi. Zmienia Pokemona na tego Landorusa. Ja użyłem Close Combata. Właściwie Seba jest pod speeda mocno, tak myślę sobie Ice Punch, już ci raz załatwiłem Landorusa. I byłem szybszy. Użyłem tego Ice Puncha. Tak nie wykończyliśmy tym Ice Punchem. Ten Ice Punch pierwszy jak go dałem Sebastianowi, znaczy Sebie, o to miał służyć na smoki. Ja się takie Landorusy 4 razy efektywnie. Ice Punch. Znacznie został ten, zamrożony nasz Skarmory. Ale właśnie sobie użyłem Close Combata, bo ja coś tam zrobię mu mocnego. A on się niestety już od razu odmraża w tej turze. Mam pecha. Spikesy wchodzą kolejne, tam jest cały czas raniek, zmian Pokemona. Wchodzi Incineroar, który oczywiście używa ataku pod tytułem... A czy nie, pierwszy Spikes używał. Teraz Landorus, Flare Blitz wchodzi. Wszechpotężny. Oczywiście pod atak go robiłem zwykły. Teraz tak. Kolejny ruch to Earthquake, nic mnie zniszczył. Myślałem, szybszy. Papa Incineroar. Jeszcze raz myślałem sobie w sumie porażka. Czyli dzisiaj będą 3 wygrane i dwie przegrane. Walę się sam Sebę. Zmieniam Pokemona. Skarmory, nie spodziewałem się znowu teraz Ice Punch. Myślałem, że znowu zamrożę. Nie zamroziłem Ice Punchem. Zmieniam na Suicuna Shiny Pokemona.
Po prostu piękny jest. Roost. Teraz się bardzo zdenerwowałem. I już sobie Rain Dance. Zboostuję sobie już ten wodny atak. Już po prostu ocenię Pokemona. Ja się użyłam Rain Dance'a. Po prostu po to dałem mu tego Rain Dance'a, się zboostować. Toxic dalej działa. Kolejnym moim ruchem jest Scald, ponieważ jest mocniejszy w deszczu, jeszcze Stab. Calm Mind idzie. Toxic. Wiedziałem, że będę szybszy pewnie, bo byłem już szybszy. On tego chyba nie wiedział. Myślał, że Calm Mind zawsze jest wolniejszy. Scald. Po Mega Sableye'u jego pierwszy Pokémon padł. A mi już dwa. Myślę sobie, że Seba już jest na obiciu. Ten wchodzi w swoją aurę. Toxika ma. Thunderbolt nie niszczy. Scald niszczy. Tapu Koko. Pokemony z Poisonem już padły. Szkoda, że nie od Poisona, tylko że od moich ran. Co zadałem im Suicunem. Volcarona, Bug Buzz mnie nie zniszczył. No niestety jego Scald też nie zniszczył, ale zrobił mu dużo. I bardzo się z tego powodu cieszę. Moja aura znika, już chcę robić cokolwiek. Nie zdążyłem. Poświęciłem tego Suicuna Shiny. Pół teamu pada. Seba wchodzi. Ponieważ jest chyba najszybszym moim Pokemonem. Kolejny Pokemon to jest Landorus. Przewidziałem to chyba? Nie, Bullet Punch był. Znaczy, był jest pierwszy. Potem się będę szybszy. W końcu go załatwię tym Ice Punchem. Nie wiedział chyba, że w końcu mi się go uda załatwić. No i pada. Pół teamu mu już. Znika elektryczna aura, wchodzi Skarmory. Zmieniam Pokemona na Shiny Haxorusa, który wygląda jak Diablo. Jak Diablo, po prostu taki Diablo. Spikesy. Ja lecę z Rock Slide'em. Nie wiem po prostu pomysłu, co robić. Niestety on ma chyba tam Choice Banda, przez to właśnie on nie mógł używać potem, chciał użyć potem Outrage'a, wiem, że mój błąd. Chciałem sobie jeszcze raz użyć Rock Slide, zobaczymy zaraz. Gość użył Whirlwinda, wystawił Luke Seby, po prostu, który pada. Tragiczna śmierć. Postawiłem Haxorusa, ponieważ już teraz mogę użyć tego, czego on chyba się nie spodziewał. Outrage. Niszczę pierwszego Pokemona, zadaję sobie sam obrażenie, myślę sobie, proszę Toxic, nie zniszcz mnie, nie zniszcz mnie, nie zniszczył mnie. Znaczy byłem szybszy od Volcarony, więc czego się spodziewać pewnie. A czy to Roast? Ona była szybsza, była idiotką. Aż Outrage ją niszczy na hita. Jak ja mu dałem chyba 252 atak, 252 ataku. Niszczy się sam. Zostaje mi tylko Gardevoir vs Crawdaunt. Shiny oczywiście Gardevoir po Mega Evo w swojej pięknej, czarnej, nocnej sukni. Wystawiona, używa Moonblasta pierwsza, gościu pada. Bardzo ciężka musi przyjąć walka. 33 tury. Chyba moja najlepsza walka w tym całym odcinku. To jest super walka była. Gościu popełnił mnóstwo błędów. Dzisiejszy odcinek oceniam na plus. 4 winy, 1 loss. Naprawdę fajny odcinek dzisiaj wyszedł. No i mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli wam się podobał, to chcecie lajka, suba, dzwoneczek. Oczywiście pozdrawiam pana Fafnir. I pozdrowienia to jest teraz dla ciebie, Seba. Stawię ci ten odcinek. Miłych urodzin ci życzę. Dobrych prezentów. No wszystkiego najlepszego. Ble, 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 ble. No nieważne.
No, cóż, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Oczywiście kolejny odcinek z Pokemon Showdown najprawdopodobniej pojawi się jutro. No nie wiem, czy jeszcze, ale najprawdopodobniej się to dopiero pojawi w niedzielkę, czyli. No i cóż, oczywiście kolejny team tematyczny w następnym odcinku. No i co wy na to? To jest trzeci lajka, suba, komentarz jakiś fajny, będę stawał serduszka. No i co? Bye bye! O, sobie chociaż pauzę.